Cześć, witajcie na kanale Łączy nas Retro. Dziś nietypowy odcinek, a mianowicie zobaczymy, jak na przestrzeni lat ewoluowała chluba Electronic Arts, czyli gra FIFA. Także na początek przeniesiemy się do roku 1994, aby zobaczyć pierwszą część cyklu. A na ekranach widzicie FIFA International Soccer, pierwszą część serii wydaną 30 marca 1994 roku. Ciekawe 2D w rzucie izometrycznym. Grafika robiła wtedy wrażenie, ale z pewnością nie szokowała. W tej produkcji mogliśmy wybrać jedną z 48 drużyn, z czego 47 było ekipami narodowymi, a jedna to EA All Stars. Także bieda w porównaniu z chociażby Sensible Soccer. Co ciekawe, gra ukazała się na wiele platform i były to 3DO, Amiga, Sega Game Gear, Mega Drive, Master System, Sega CD, no i oczywiście PC. Cóż, na Atarynkę niestety nie było.
Dlaczego?
Ogólnie gra mimo bardzo ładnej grafiki nie odniosła zbyt dużego sukcesu, gdyż jej grywalność była naprawdę bardzo słaba. Obsługa i sterowanie po prostu były zbyt toporne i w zasadzie nie dało się grać sensownie. Co ciekawe, w tej Fifie był też akcent polski. Otóż na okładce znalazł się Piotr Świerczewski walczący o piłkę z Davidem Plattem w meczu Anglia-Polska na Wembley. A przed nami FIFA Soccer 95. Co ciekawe, wydana jedynie na Sega Mega Drive. Jakie były różnice? Otóż silnik gry lekko zmodyfikowany i FIFA 95 wprowadza ligi: brazylijską, niemiecką, włoską, hiszpańską, angielską, francuską, holenderską i amerykańską. Nie wiem dlaczego, ale ekstraklasy niestety nie było.
Co?
A przed Wami FIFA 96. Moim zdaniem przełom. Gra, która budziła zachwyt i zadziwiała wykonaniem. Sprawiała, że amigowcy z zazdrością patrzyli w stronę pecetów.
Kick off by Winkler.
W tej odsłonie zrezygnowano z widoku izometrycznego i wprowadzono grafikę trójwymiarową.
Kircher. Hazard.
Dużą innowacją było również pojawienie się komentarza.
Brown.
To tworzyło niesamowity klimat. Gra pojawiła się na wiele platform, z tym, że grafiki 3D i silnika Virtual Stadium użyto tylko w wersji na PC, PlayStation i Sega Saturn. Wersje na SNES-a, Sega 32X, Mega Drive, Game Gear czy Game Boya przypominały bardziej FIFA 95.
Good tackle.
Że pozostawiono 8 lig z wcześniejszej wersji, a zadebiutowała Liga Szkocka, Szwedzka, a także, niespodzianka, malezyjska.
Pass by Falkenmeyer. Good defensive work.
FIFA 97 i kolejny krok w dobrą stronę. Stworzono już w pełni trójwymiarowych zawodników, co bardzo uatrakcyjniło grafikę.
Well collected by Mladenovic.
Wprowadzono dodatkowych komentatorów i było już ich trzech. Wprowadzono też możliwość gry w trybie multiplayer, a także pojawiła się opcja gry w hali, piłka sześcioosobowa. Na okładce w europejskiej dystrybucji gry pojawił się David Ginola, piłkarz, którego ruchy EA skopiowały przy użyciu techniki motion capture.
It's in the back of it. Taking the free kick.
Poza Europą grę promował Brazylijczyk Bebeto.
Gra poza PC pojawiła się również na PlayStation, Sega Saturn, Sega Mega Drive, SNES-a i Game Boya, z tym, że w tych trzech ostatnich przypadkach grafika nadal nawiązywała do wersji 95 roku.
Jurcevic making that his.
Czas na piątą część, czyli FIFA 98 z podtytułem Road to World Cup.
Look at him. Chico.
Gra, przy której spędziłem godziny.
Chica.
Przede wszystkim można było wziąć udział w eliminacjach do Mistrzostw Świata, a potem zagrać w finałach.
He looks safe handling in the end.
Można było wybrać Polskę i awansować na Mundial. Dziś to nic wielkiego, ale w latach 90.
Chico.
marzenie.
Bachika.
Zresztą w grze do dyspozycji mieliśmy wszystkie reprezentacje zrzeszone w FIFA.
And the keeper's not troubled by the shot.
W porównaniu do wcześniejszej wersji poprawiono grafikę, a także w pełni wprowadzono spalonego.
Neatly brought down off the chest.
Na okładkach pojawili się różni gracze, wszystko w zależności od kraju.
Tackle shrugged off.
I tak David Beckham objawił się w Wielkiej Brytanii, David Ginola we Francji, Raul w Hiszpanii, czy Paolo Maldini na wydaniu włoskim.
And that's saved by the goalkeeper. Kosminski. Chico.
FIFA 98 pojawiła się na PC, PlayStation, Nintendo 64, Sega Saturn, Game Boya, Sega Mega Drive i SNES-a.
Cleared away.
Warto też wspomnieć, że w 98 pojawiła się też pierwsza gra z serii FIFA World Cup, czyli World Cup 98.
Garcia.
I ta gra właśnie przed Wami. W grze mogliśmy rozegrać mistrzostwa we Francji, a także w trybie historycznym pograć sobie jedną z ekip z wcześniejszych mistrzostw. Tę grę wydano na PC, PlayStation, a także Nintendo 64. A, no i jeszcze na Game Boya, ale to oczywiście była troszeczkę inna wersja. No i przed Wami FIFA 99.
Did well to stop that.
W stosunku do poprzednich wersji została oczywiście poprawiona grafika, w szczególności oświetlenie, wprowadzono także różny wzrost zawodników, a także nowe kostiumy.
Not the easiest of saves. Giggs. Good. And that's a fine save from the keeper.
W grze mogliśmy zagrać w jednej z 12 lig bądź w fikcyjnej Superlidze.
It's a save he shouldn't have had to make. The defence should have closed him down.
Mogliśmy także występować w europejskich pucharach. Co ciekawe, występują też polskie drużyny, na przykład nieistniejąca już dziś Amica Wronki.
Good control.
FIFA 99 wydano na takie platformy jak PlayStation, Nintendo 64, PC to oczywiście, no i Game Boy Color.
Bloomquist.
Gra okazała się mega hitem i w samej tylko Unii Europejskiej zarobiła dla EA Sports 50 milionów euro.
An easy touch there for the keeper. Keane. A fine...
No i przed nami FIFA 2000. Tutaj obyło się w sumie bez rewolucji w porównaniu z poprzednią wersją, ale mamy delikatne poprawienie grafiki, a także gra jest jakby szybsza.
Onalfo. Headed back. And it's an offside.
Co ciekawe, EA zdecydowało się także na wprowadzenie innych języków komentarza, także nie byliśmy już teraz skazani tylko na wersję angielską.
Up for the ball.
Do dyspozycji EA dało nam niemiecką, hiszpańską, francuską, włoską, hebrajską, japońską, grecką, a także portugalską.
Played out. Latarza. Kept out by the keeper.
Niestety wersji polskiej jeszcze się nie doczekaliśmy. Gra została wydana na PC, PlayStation, a także Game Boy Color.
Onalfo.
Z bliższych nam akcentów to grze były dostępne dwie polskie drużyny.
Intercepted.
Reprezentacja, a także łódzki Widzew. Jako już był to rok Mistrzostw Europy, to EA zdecydowało się również na wydanie specjalnej wersji gry z tej okazji i wydała UEFA Euro 2000, którą zresztą właśnie widzicie na ekranach.
Back. Well saved by the keeper. That's a fine save, John.
Wydaje mi się, że delikatnie poprawiono w niej grafikę.
Kolejna część, FIFA 2001. Tutaj wprowadzono nowy silnik graficzny. Dzięki niemu twarze piłkarzy były bardziej zgodne z rzeczywistością. Poprawiono także samą animację zawodników. Z innych nowości, po raz pierwszy w wersji na PC wprowadzono grę online. Dodano też Ligę Austriacką. Dodatkowo wprowadzono prawdziwe herby drużyn, co było małą rewolucją. No i robiło klimat. FIFA 2001 ukazała się oczywiście na PC, PlayStation, PlayStation 2, a także Game Boya Color. Już jesteśmy przy FIFA 2002.
Slid in to knock the ball away.
Nowości? Wprowadzono paski mocy podań i też ograniczono możliwości dryblingowe, co miało utrudnić rozgrywkę i wprowadzić więcej realizmu. Z innych nowości wprowadzono Ligę Szwajcarską, a usunięto grecką.
Plays it clear. Couldn't keep it.
FIFA 2002 była też ostatnią, gdzie występowała japońska drużyna narodowa, gdyż japońska federacja sprzedała do niej prawa na wyłączność firmie Konami.
Yes, read that early. Kicks the ball away.
Nie licząc z gier z okazji Pucharu Świata, Japonia pojawi się dopiero w FIFA 17. Co ciekawe, w FIFA 2002 po raz pierwszy można było stworzyć własny klub i zawodników.
Great challenge.
Gra ukazała się na PC, PlayStation, PlayStation 2 i GameCube.
Good stop. The keeper has scooped that clean away from his feet.
W 2002 z okazji Mistrzostw Świata pojawiło się również wydanie World Cup 2002. Twórcy zdecydowali się zmienić parę rzeczy w mechanice gry. Wprowadzili lepszy system sztucznej inteligencji, poprawie uległo zachowanie obrońców i ogólnie sama rozgrywka stała się troszeczkę trudniejsza. Po raz pierwszy od 16 lat na mistrzostwa pojechała wtedy Polska, także w tej produkcji możemy się wcielić w piłkarzy Jerzego Engela i postarać się wyjść z grupy.
Wygramy, wygramy to, panowie, wygramy to!
I FIFA 2003. Co nowego? Chyba różnice są widoczne na pierwszy rzut oka. Wprowadzono nowy silnik graficzny. Zdecydowanie lepiej odwzorowywał on zawodników, ich stroje, a także stadiony. Na okładkach pojawiali się tacy gracze jak Roberto Carlos, Ryan Giggs czy Edgar Davids, a gra ukazała się na PC, PlayStation 2, Xboxa, GameCube, a także Game Boy Advance. A przed nami FIFA 2004. Wprowadzono nowy tryb kariery, dzięki któremu możemy wybrać klub i kierować nim przez 5 lat. Można było także prowadzić zespoły z drugich lig. Dodatkowo tryb online był promowany jako jedna z głównych funkcji gry. To pierwsza edycja, gdzie oprócz drużyn z Ligi Brazylijskiej występują też inne kluby latynoamerykańskie, 4 z Meksyku i 2 z Argentyny. Jeśli chodzi o grafikę, to zaszły drobne zmiany. Poprawiono animację piłkarzy i wprowadzono na przykład brudzenie się strojów. Gra pojawiła się na PC, Xboxa, Game Boy Advance, PlayStation, PlayStation 2 i GameCube. Jako iż był to rok Mistrzostw Europy, pojawiła się też gra z tej okazji, czyli Euro 2004. Posiada on ten sam silnik co FIFA 2004, poprawiony jedynie sztuczną inteligencją piłkarzy. Polską niestety nie zagramy, gdyż po pechowych eliminacjach z naszej grupy zamiast nas pojechała Łotwa.
FIFA 2005 i kolejny mały krok do przodu. W stosunku do wersji z 2004 rozbudowano tryb kariery. Teraz też klub można było prowadzić przez 15 lat. Wprowadzono też system off the ball, dzięki któremu można było wydawać polecenia zawodnikom bez piłki. Co ciekawe, gra pojawiła się wcześniej niż zwykle, aby zyskać przewagę nad konkurencją, czyli Pro Evolution Soccer 4. Z polskich akcentów w grze mamy do wyboru trzy polskie kluby: krakowską Wisłę, Legię, Polonię, no i jest oczywiście również reprezentacja Polski. Szczególnie myślę, że to dla polonistów bardzo fajna część. Gra ukazała się na PC-ta, PlayStation 1 po raz ostatni, PlayStation 2, Xboxa, GameCube, PSP, Game Boy Advance i Nokia N-Gage. A przed nami już FIFA 2006, bardzo przełomowa patrząc z polskiej perspektywy.
Get tickets for. And here we go. Such expectation and anticipation inside the stadium.
Po raz pierwszy możemy zagrać słuchając polskiego komentarza, swojego głosu do niego użyczyli Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Oh, give it away in a dangerous area.
I co ważniejsze, po raz pierwszy gracze mogą wybrać rozgrywkę w najlepszej lidze świata, czyli naszej wspaniałej Ekstraklasie.
Can he put it away? What a save! Hands on the ball.
Nasza liga była jedną z 26 lig z 19 krajów świata. Co do samej rozgrywki, to autorzy mocno przebudowali silnik gry.
What can he do with the ball here now?
Odrzucili wprowadzony wcześniej system off the ball, wprowadzili bardziej zaawansowany tryb kariery, a także tak zwaną chemię zespołu, która określała, jak dobrze grają ze sobą różni zawodnicy.
Foul. And he's going to get a few complaints if he goes into the referee's book for it. Not a good challenge. Yellow card shown by the referee.
W grze było też parę retro odwołań.
Well, he's going to have to redeem himself.
Można było zagrać w pierwszą wersję FIFA, czy poprowadzić zespół Classic Eleven składający się z legend futbolu.
Enjoy for the rest of this game, I feel. That's no problem for the keeper.
Gra została wydana na PC, PlayStation 2, Xboxa, GameCube, PSP, Game Boy Advance, Nintendo DS. Także całkiem sporo maszyn. W 2006 roku odbywały się Mistrzostwa Świata, stąd oczywiście wydano grę World Cup 2006.
They're way on top. The time has come. All those months and months of preliminaries and qualifiers, and it all comes down to the best 32 teams in the world, the start of another World Cup.
Rozgrywka w zasadzie bez zmian w stosunku do FIFA 2006. Ciekawostką jest, że wśród legendarnych zawodników możemy zobaczyć Zbigniewa Bońka. W grze możemy zagrać naszą polską kadrą.
Yep, and you've just got to pinch yourself when you look around this stadium today to see so many fans here, knowing so many more back home cheering you on.
Twórcy na szczęście nie wprowadzili możliwości potykania się zawodnika, więc możemy być spokojni o grę Kuby Wawrzyniaka.
Don't let them down. Get out there today and get a good performance out.
Opcji wysłania kucharza na konferencję prasową też nie ma.
Ardo. Sports FIFA 07, my co-commentator for this match Andy Gray.
FIFA 2007. Silnik gry i sama rozgrywka pozostają w zasadzie bez zmian w stosunku do FIFA 2006.
And as always, I'm very pleased to be by your side. This game is billed as a friendly match.
Jedynie wersja na Xbox 360 zyskała nowy silnik gry i przeszła małą rewolucję.
We'll see just how friendly it is when the first few tackles go in. There are some regular winners out there today.
Okrojono tam również liczbę lig i skupiono się na czterech najważniejszych ligach europejskich, lidze meksykańskiej i drużynach narodowych.
Kick it. And they've got it back.
W wersji na PC mamy do dyspozycji 27 lig, w tym naszą Ekstraklasę.
Bravo.
Do puli wróciła Ekstraklasa turecka.
No advantage, and he's holding back for the foul now.
Rozbudowano również tryb menedżerski rozgrywki. Gracz mógł na przykład ustalać ceny biletów czy wybrać sponsora.
Well, you know I don't like to see but sometimes
Mogliśmy też szukać młodych talentów i korzystać z własnej szkółki. Gra ukazała się na PC, Xboxa 360, PlayStation 2, Xboxa, GameCube, tu po raz ostatni, PSP, Nintendo DS i Game Boy Advance.
Messi. Guided in.
Zresztą taka ciekawostka, teraz na ekranach widzicie wersję z Game Boy Advance właśnie.
A przed nami FIFA 2008. W tej części EA wprowadziło kilka nowych trybów rozgrywki.
Hi everybody, I'm Clive Tilty, only Craig alongside me.
Mogliśmy wybrać opcję Zostań gwiazdą i zagrać jednym zawodnikiem w drużynie, bądź mogliśmy wybrać całą formację, np.
We're installed in our commentary position at the Allianz Arena here in Munich.
obrońców, pomocników czy napastników i tylko ją kontrolować.
This game is one to really look forward to.
Ogólnie rzecz biorąc nie była to rewolucyjna opcja, raczej taka ciekawostka.
The home side are just brimming with confidence today. They are the team in form. They'll fancy their chances against this lot, won't they?
Co do grafiki, to mieliśmy jedynie kosmetyczne zmiany.
They will, Clive. They're a class act. That's the best thing you can say about this home side.
Do gry dodano także nowe ligi, dość niszowe, a mianowicie australijską, irlandzką i czeską.
And they will start picking this season.
Na okładkach każdej z wersji pojawił się Ronaldinho, a obok niego piłkarz z kraju, gdzie gra była wydawana.
Not a good tackle. Klose.
Ciekawy pomysł, u nas obok brazylijskiej gwiazdy pojawił się Ebi Smolarek.
No room to work with. Tony didn't let him get the shot away.
Ta gra została wydana na PC-ta, Xboxa 360, PlayStation 2, PlayStation 3, tu po raz pierwszy, Nintendo DS, Wii, PSP i Nokia N-Gage.
Sliding tackle. Here's Angel. Better made sure that he was in charge there.
W 2008 wydano też grę z okazji Mistrzostw Europy. Mogliśmy pograć w tym turnieju. Nie różniła się ona zbytnio od FIFA 2008. Został wprowadzony tryb Zostań kapitanem, podobny do tego Zostań gwiazdą, a także wprowadzono tryb Kampania Europejska, gdzie w różnych krajach kontynentu czekały na nas wyzwania. W tej grze oczywiście mogliśmy się wcielić w polską reprezentację i powalczyć o wyjście z grupy. Może tym razem nie przeszkodzi nam sędzia.
Chciałem zabić i to dobrze, że... Dobrze wiecie kogo, jak każdy polski kibic.
A przed nami 15. część w historii FIFA, czyli ta oznaczona numerem 09. Grafika została poprawiona i na pierwszy rzut oka prezentuje się dużo lepiej niż w poprzedniej części. Uwagę wówczas zwracano na fakt, iż świetnie odwzorowano wygląd największych gwiazd. Muszę przyznać, że wyszło to całkiem nieźle. Z naszych reprezentantów rozpoznawalny bez problemu jest Ebi Smolarek. Był to jednak wówczas gwiazda naszej kadry. Mimo lepszej grafiki była to część, która nie rzucała na kolana. Była ciut mniej grywalna niż poprzednie, brakowało jej chyba szybkości. Ważną rzeczą, jaką wprowadzono w FIFA 2009, były udoskonalone starcia zawodników. Kolizje w powietrzu były naprawdę bardzo efektowne. Gra ukazała się na PC, Nintendo DS, PlayStation 2, PlayStation 3, PSP, Wii oraz Xboxa 360. A przed nami już FIFA 2010. Graficznie niewiele różni się od swojego poprzednika. Wprowadzono kilka zmian, których nie widać na pierwszy rzut oka.
Hello again, I'm Clive Tilty. I'm here to commentate on this one.
Otóż trochę poprawiono trybuny.
Andy Gray is here to help me.
Są teraz bardziej dynamiczne, chociaż nadal są zbudowane z dwuwymiarowych sprite'ów.
This may be a friendly, but I'll believe that when I see it. I'm sure with the players on field today, all of them will be making friends with each other by the end of the game.
Poprawiono także wygląd zawodników. Ich twarze prezentują się teraz dużo lepiej. Chodzi oczywiście przede wszystkim o twarze gwiazd.
Then you're spot on with that.
Inni piłkarze są nadal średnio rozpoznawalni.
Friendly? You must be joking.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Ważną innowacją był ruch zawodnika w pełnych 360 stopniach.
They're content to keep the ball for now. Schweinsteiger.
To wtedy robiło wrażenie.
Dealt with by the defenders.
Poprawiono także sztuczną inteligencję zawodników, co sprawiło, iż gra była bardziej grywalna.
Van Bommel.
Warto też zauważyć, iż była różnica jakościowa pomiędzy wersją na konsolę i na PC.
Saw that coming.
Ta pierwsza była pod każdym względem lepsza.
Now Lampard.
Sama gra ukazała się na PC, PlayStation 2 i 3, Xboxa 360, Wii, Nintendo DS, PSP i Nokia N-Gage.
Played the ball back. Now here's an opening. He's got away from them and through a goal. Kept it out to
W 2010 roku powstała też oczywiście gra z okazji Mistrzostw Świata. Co ciekawe, po raz pierwszy nie ukazała się na PC-ta. W grze mogliśmy wybrać jedną ze 199 drużyn, wziąć udział w eliminacjach, a następnie w finałach Mistrzostw Świata rozgrywanych w RPA.
got the potential to be a
I przed nami FIFA 2011. Największą nowością jest fakt, iż silnik używany dotychczas w wersjach na Xboxa 360 i PlayStation 3 został również użyty w wersji na PC.
Ballack. Hyypiä. Rolfes.
Dzięki temu zabiegowi możemy mówić, iż FIFA 11 jest przełomem i wreszcie dorównuje wersjom konsolowym.
Kadlec. Barnetta.
Także widzicie w tym momencie na ekranach, jaka jest różnica graficzna.
He must have read his mind there to get across and make the interception. It was an important one.
A co poza tym? Zdecydowanie zwiększył się poziom trudności i wzrosło też tempo gry.
Higuain.
Sporo zmian dotyczyło wersji konsolowych.
Kadlec.
Wprowadzono m.in. funkcję Personality Plus.
Hyypiä.
To system, który miał na celu odzwierciedlenie prawdziwych umiejętności zawodników.
Rolfes. Ballack. Friedrich.
Znani piłkarze mieli korzystać z charakterystycznych dla siebie trików i zagrań.
Kiesling.
Wprowadzono też Passing System, w którym dokładność podań zależy od umiejętności zawodników.
Helmes.
Ulepszono i rozwinięto też tryb kariery. FIFA 2011 pojawiła się na PC, Xboxa 360, PlayStation 2 i 3, Wii, Nintendo DS oraz PSP.
Skip on the pass there. Helmes.
I przed nami FIFA 12.
Tyler here, along with Alan Smith, to describe the action for you.
Co nowego w tej odsłonie?
Yeah, hi there, Mark.
Otóż bardzo wiele. Przede wszystkim został zaprezentowany nowy silnik Player Impact Engine.
Hoping we can describe the exciting action here.
Wiele zmieniło się też w samej grze.
Substitution, Borussia Dortmund against pass.
Wprowadzono model Tactical Defending, który zmienia oblicze pressingu i wprowadza na zupełnie nowy poziom grę formacji obronnej.
Well, the game isn't played on paper, but on paper, they do look pretty level, these two sides, in terms of ability.
To wręcz rewolucyjne.
Yeah, that's right.
Usprawniono też samą kontrolę nad zawodnikiem, co sprawiło, że gra jest o wiele bardziej widowiskowa niż wcześniej.
The manager aware of that, that's when you ask him to push your players, your creative ones, to pick out a pass and unlock the door to the fore.
Lepiej wyglądają też kolizje i starcia zawodników. Dodano w tym elemencie jeszcze więcej realizmu, choć zabawne jest to, iż podczas radości ze zdobytych bramek piłkarze jakby odbijają się od siebie.
Now they're passing the ball well. This is the chance.
Gra została wydana na PC, PlayStation 2 i 3, Xboxa 360, Wii, Nintendo DS oraz PSP.
The defending here is top class in a difficult scenario. They've read that beautifully, snuffed out the danger.
W 2012 odbyły się także Mistrzostwa Europy, ale EA nie zdecydowała się na wydanie z tej okazji osobnej gry.
Out to this out of position, out on the touchline.
Wydano zwykły dodatek, w którym mamy do dyspozycji 53 europejskie teamy, którymi możemy zagrać w eliminacjach, a także w samych finałach mistrzostw rozgrywanych w Polsce i na Ukrainie.
Mario Götze. And he goes on goal. Might be in here. Back on. The chance really to get the counter-attack really working. And the defenders have got possession now, and they've snuffed.
I czas na FIFA 2013. Chyba ciężko było się spodziewać wielkich rewolucji po tym, jak wielkie zmiany wprowadzono w FIFA 2012.
Good ball. Good defending.
Jednak i w tej części dodano sporo.
Ronaldo.
Mamy ulepszony tryb kariery i pojawiła się możliwość prowadzenia reprezentacji.
Gervinho. This is what defenders hate, facing a fella like this.
Dzięki temu możemy poprawić błędy pana Fornalika i pojechać na mistrzostwa do Brazylii.
The attacking player needs a bit of help now.
Zmiany to
Challenge By Kompany.
Udoskonalono też rozgrywkę. Wprowadzono moduł wspierający sztuczną inteligencję napastników. Teraz formacja analizuje sytuację boiskową i myśli z wyprzedzeniem, starając się jak najskuteczniej przebić przez obronę. Poprawiono też grę bramkarza. Jest też First Touch Control, który odpowiada za zachowanie zawodników będących przy piłce.
Player backing him up in the middle.
Teraz trzeba być dokładniejszym w rozgrywaniu, także wzrasta poziom trudności. Po raz pierwszy wprowadzono też obsługę Kinect dla Xboxa 360 i PlayStation Move dla PS3.
Now they're behind.
Z innych nowości w grze debiutuje Liga Arabii Saudyjskiej jako pierwsza liga arabska. Z drużyn narodowych powracają Czesi, Paragwaj, Indie, Boliwia i Wenezuela.
Let's have a look at the comparison.
Ze względów licencyjnych znika Chorwacja.
Work out the corner for the attacking team.
Co ciekawe, na okładce polskiej edycji pojawił się Kuba Błaszczykowski.
Diaby.
A gra ukazała się na PC, Xboxa 360, PlayStation 2 i 3, Wii, Wii U, 3DS, PSP i PS Vita.
The referee's going to make up his mind the silly way but Topaloglu takes so far.
I czas na 21. część serii, czyli FIFA 2014.
Keep not giving them chances sooner, like you said, Steve.
Jakie zmiany? Spore dla wersji na PS4 i Xbox One.
Touch the opposition defender ball away.
Otóż mamy do czynienia z nowym silnikiem Ignite, który pozwala na dużo lepszą grafikę, lepsze odwzorowanie warunków pogodowych, a także zmiany w rozgrywce dzięki modułom Human Intelligence, który poprawia sztuczną inteligencję, i True Player Motion, który poprawia animację zawodników.
Well, here comes the substitution for the away team. Solano.
Dla pozostałych platform silnik pozostał bez zmian, jest ten sam co w FIFA 11, 12 i 13.
Barcelona on the attack. Xavi.
Jeśli chodzi o drużyny, to FIFA 14 po raz pierwszy zawiera ligę argentyńską, chilijską i kolumbijską. Pierwszy raz możemy zagrać w innej niż brazylijska lidze południowoamerykańskiej.
Daniel Alves. Support arriving to the left.
Na okładce polskiego wydania u boku Messiego pojawił się Robert Lewandowski, a gra ukazała się na Xboxa 360, Xboxa One, PlayStation 2, 3, 4, PC, Wii U, PSP i PS Vita.
This is the chance. Well, Barcelona have got a chance here.
Jako iż był to rok Mistrzostw Świata, to EA zdecydowało się już tradycyjnie na wydanie gry z tej okazji.
News coming in of the Australia game.
Co ciekawe, była ona przeznaczona znów tylko dla posiadaczy konsol. Sama rozgrywka w zasadzie nie różni się niczym od tego, co widzieliśmy w FIFA 2014.
Given away possession.
A przed nami przełomowa FIFA 15. Dlaczego przełomowa? Otóż silnik użyty w wersjach konsolowych jest zaimplementowany teraz też w wersji PC. Został on też dodatkowo zmodyfikowany, co owocowało lepszą grafiką dla całej rozgrywki.
Can he turn away from the challenge here?
Twórcy gry chwalili się, że można zobaczyć ruchy włosów u zawodników, czy trzęsącą się bramkę po uderzeniu w poprzeczkę. W grze pojawi się moduł Emotional Intelligence.
Back it goes.
Dobiera on emocje naszych zawodników do tego, co dzieje się na boisku. To buduje jeszcze większy klimat rozgrywki. Dodatkowo ulepszono część silnika odpowiedzialną za fizykę gry. Dzięki temu piłka zachowuje się bardziej naturalnie. W FIFA 15 mamy do dyspozycji 35 licencjonowanych lig, ponad 600 klubów, 16 tysięcy zawodników i 41 stadionów.
Came in with a challenge and the ball broke free.
Robi wrażenie, naprawdę nieźle się to rozrosło.
A gra ukazała się na Xboxa 360 i One, PlayStation 3 i 4, PlayStation Vita, Wii, Nintendo 3DS oraz PC. I przed nami kolejna część, FIFA 16. Graficznie gra prezentuje się niemal tak samo jak jej poprzedniczka. Silnik gry pozostał bez zmian. Oczywiście należy pamiętać, że wersje dla PS3 i Xboxa 360 są nadal na starym silniku i w zasadzie są już nieporównywalne z ich odpowiednikami na PS4, PC czy Xbox One.
Toby Alderweireld. Here's Walker.
A jakie nowości? Otóż po raz pierwszy został wprowadzony futbol kobiecy. Na ekrany zostały przeniesione ruchy takich zawodniczek jak Alex Morgan, Sydney Leroux, Megan Rapinoe czy Steph Catley.
Rowe. Moussa Dembele.
W FIFA 16 rozbudowano też tryb kariery. Wprowadzono turnieje przedsezonowe, indywidualne treningi dla wybranych zawodników.
Infringement by Manchester United.
Co ciekawe, podczas gry komentatorzy mogą nawiązywać do naszych dotychczasowych sezonowych poczynań. Wprowadzono także możliwość kontraktowania wolnych zawodników poza oknem transferowym. Gra ukazała się na PC, PlayStation 3 i 4, Xboxa 360 i Xboxa One, a to oznacza, że po raz pierwszy od 2000 roku nie pojawiła się na produkty Nintendo.
Ball there dealt with the danger, really. Shots on here. The goalkeeper in a textbook save. The ball in his grasp.
Co ciekawe, mimo iż w 2016 roku rozgrywano Mistrzostwa Europy, to EA nie zdecydowała się na wydanie specjalnej gry czy nawet dodatku.
Mason.
Jesteśmy już przy FIFA 17. To kolejna odsłona gry, w której sporo się zmieniło. Przede wszystkim został wprowadzony nowy silnik gry Frostbite.
Trying to switch on the attacking power in this situation
Wprowadzał on wiele usprawnień. Nie tylko mamy do dyspozycji lepszą grafikę, ulepszono także sztuczną inteligencję zawodników w zakresie poruszania się, starć fizycznych i zachowania się piłkarzy w akcjach ofensywnych.
as they build this attack. Lewandowski judged offside.
Ulepszenia dotyczyły oczywiście jedynie wersji na PC, PS4 i Xbox One. A z innych nowości? W grze po raz pierwszy pojawiły się dwie ligi japońskie, pojawił się także tryb fabularny The Journey. W tym trybie możemy wcielić się w młodego fikcyjnego gracza Alexa Huntera. Gra pojawiła się na PC, PlayStation 3 i 4, Xboxa 360 i Xboxa One.
Thiago. And out wide, they were in a good position and
A przed nami już FIFA 18. To tytuł, który graficznie nie odbiega znacząco od swojej poprzedniczki.
work between these two.
Z ważniejszych zmian w tej edycji przebudowano system transferowy, w trybie kariery oczywiście. Technologia Real Players Motion została udoskonalona i teraz piłkarze poruszają się i wyglądają po prostu lepiej.
Oh, what a fine goal! They lead by 2 now.
Utrzymano tryb Droga do Sławy, gdzie wcielamy się w Alexa Huntera.
They'll feel a little bit more comfortable and they're good value.
W samej grze pojawiły się nowe drużyny.
Disadvantage at the moment.
Dodano reprezentację Islandii, Arabii Saudyjskiej, Nowej Zelandii, zarówno kobiet, jak i mężczyzn.
You can't have scored many better than this. Defending departed onto the point.
Dodano także Ligę Turecką oraz trzecią Bundesligę.
You could see exactly what he set out to do there and executed it perfectly.
Był to rok, w którym rozgrywane były Mistrzostwa Świata, nie został jednak wydany osobny dodatek.
Restarting at 2-0.
Mistrzostwa mogliśmy pobrać jako uaktualnienie.
Vela.
Fajna sprawa, można było znów powalczyć o wyjście z grupy i może tym razem Polska osiągnęłaby coś na Mistrzostwach Świata.
Opportunity in a wider area.
Gra pojawiła się na PC, PlayStation 3 i 4, Xboxa 360, Xboxa One i po raz pierwszy Nintendo Switch.
Shot on here. The shot gets blocked. Progress with this attack. Diego Godin. These two have got a great Understanding with their passing.
Ach, i dotarliśmy wreszcie do FIFA 19. Graficznie gra nie uległa wielkim przeobrażeniom, po raz kolejny zastosowano silnik Frostbite, podobnie jak we wcześniejszej części i tutaj znów udoskonalono sztuczną inteligencję zawodników, poprawiono także mechanikę ich poruszania i starć fizycznych.
Salah.
Również popularny tryb Droga do Sławy został zachowany. Znów możemy się wcielić w Alexa Huntera, jednak tym razem po raz ostatni. Po raz pierwszy w historii możemy wziąć udział w licencjonowanych europejskich pucharach, czyli Champions League, Europa League i Superpucharze. Także dane nam będzie posłuchać hymnu Ligi Mistrzów i to może nawet prowadząc drużynę Mistrza Polski. W FIFA wszystko jest możliwe.
It again here.
Gra pojawiła się po raz ostatni na Xboxa 360 i PlayStation 3. Poza tym w FIFA 19 mogliśmy zagrać na PC, Xboxie One, PlayStation 4 i Nintendo Switch.
Trying to get across though. Well, they kept up the pressure, didn't they? But it's finally
A przed nami zapowiedź najnowszej FIFA i czas na podsumowanie. Zapowiada się bez mega rewolucji, bo użyty w silnik to Frostbite. W grze zostanie dodany tryb o nazwie Volta nawiązujący do serii FIFA Street. Po raz pierwszy w historii zabraknie Juventusu Turyn, który sprzedał prawa firmie Konami i w FIFA będzie występował jako Piemonte Calcio.
starts in goal. Kieran Trippier
Patrząc na zapowiedź, to gra prezentuje się naprawdę rewelacyjnie i myślę, że da nam dużo radości.
with Eric Dier in midfield.
Przechodząc do podsumowania, moim zdaniem to FIFA jest najlepszą serią gier piłkarskich, jaka kiedykolwiek się pojawiła. Odniosła spektakularny sukces komercyjny. Sama tylko FIFA 12 sprzedała się w nakładzie 3 200 000 kopii i zarobiła dla EA 186 milionów dolarów.
Against Chelsea away. Trying to steer it through. The box from here.
Do 2018 roku EA sprzedało gry w ponad 260 milionach egzemplarzy i przeżyła epokę od Amigi do PlayStation 4. Myślę, że to naprawdę zasługuje na wielkie uznanie.
Talk about individual.
No i cóż, to już koniec. Pozdrawiam wszystkich, którzy dotarli do tego momentu, bo filmik był naprawdę bardzo długi. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej!